Sobie sprawę, że dokładnie za rok o tej porze zaczniemy wybierać sobie uniwersytety?
To super! Czekaj, skąd to wiesz?
Cóż mogę rzec, jestem organizacyjną maszyną.
Ja zrewolucjonizuję modę uniwersytecką.
Ech, a ja się czuję, jakbym jeszcze wczoraj uganiał się za cyckiem.
E, no bo to było wczoraj. Uganiałeś się za laską w Tylko Sport.
No tak, była niezła.
Hej, a czy wy idziecie razem na uniwersytet, Niki?
Dlaczego pytasz Niki?
Bo w waszym związku to ona jest osobą idź do.
Zgadza się.
Zgadza się.
Niki wcale nie jest osobą idź do. A kim jest osoba idź do?
W każdym związku jest jedna osoba, która podejmuje decyzje i szuka rozwiązań. No a w waszym jest nią Niki.
Co? To ja tutaj jestem osobą idź do.
Chyba w snach. Ja zawsze chciałam pójść do Banting. Mają tam super wydział nauk politycznych, ale ciężko jest się tam dostać.
Niby jestem za głupi, by dostać się do tej durnej szkoły.
Nie, niby jesteś za głupi, by dostać się do tej dobrej szkoły.
Niech nie zwiedzie cię uroda, bo tutaj mam dobrze naoliwioną maszynę.
Skoro tak mówisz...
Udowodnię to. Tutaj.
Hm, test na I Q?
Robią go w tamtym namiocie.
To tak, jakbym zabrała dziecku cukierka.
Te dzieci to mają wszystko. I piersi, i słodycze.
O.
Kończy się szkoły czas. Nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. Szesnaście mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. Szesnaście, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Geniusz Jonesy.
Dajesz, Jonesy! Dajesz, Jonesy!
I cała kofeina świata nie pomoże ci wygrać. Widzimy się w namiocie o trzeciej i nie spóźnij się. O, oto dźwięk powietrza ulatującego z pustej jamy mózgowej.
Czy ty ani trochę się nie martwisz? Bez urazy, ale przy tym teście Niki ci dołoży.
Chrzanić mądre księgi. Mam coś o wiele bardziej cennego.
Limitowaną edycję kart Herosów?
Nie, Jude. Mądrość ulicy. I mądrość faceta. No i oczywiście swoją pewność siebie. Bo jestem najlepszy nawet, jeśli nie jestem.
Aż nie mogę się doczekać.
Uwaga, pracownicy! Bardzo ważne ogłoszenie. Po długich sześciu sezonach wasz trener robi przerwę w grze i jedzie sobie do Los Cabos.
Jedzie pan na urlop?
Co, tak!
Moja przyjaciółka Jane będzie was trenować, gdy mnie nie będzie. Ma własną sieć sklepów sportowych, ukończoną medycynę sportu, zero handicapów w golfie i nadal ma czas, żeby zaopatrywać w piłki dzieci z krajów rozwijających się.
Jestem zachwycona, że będę częścią zespołu Tylko Sport. Wiem, że wiele
Okej, tak, tak, wiele, tak, tak, tak.
<clears throat> Stoisz mi na stopie.
Oj, a, przepraszam.
Piraci z Morza Pingwinów. Głupi, głupkowaty cztery, głupolizacja, siedemnasty zmysł. O, dlaczego nikt już nie robi dobrych filmów?
Racja, brachu.
Czegoś z sercem, czegoś z duszą, czegoś, przy czym zamyślisz się nad niszczeniem czystości ludzkiej duszy.
Czegoś z laskami.
No dobra.
Oj, prawie zapomniałem.
Bożenka B? Wypożyczyłeś Bożenkę B?
Nie, to mojej mamy. Kazała mi zwrócić. A co, dobre?
To taki babski serial o randkowaniu po trzydziestce.
Samotna, piękna Bożenka pragnie czegoś więcej niż przygody, lecz szuka miłości u nieodpowiednich facetów. Ziom! Seks jest T U T A J. <laughs> Nie to przeliterowałem.
<laughs> Brawo, dziewczyno! Wrzuć to D V D do okienka zwrotów i chodźmy już stąd.
Przyda się panu ta rakieta S X trzysta sześćdziesiąt, która jest idealna do tych piłek. Jest super lekka i pomoże pozbyć się tych niechcianych zwałów tłuszczu.
A, a.
No, no i moja premia poszła w las.
Jen, co robisz?
Zawsze dostajemy pięciominutową karę po nieudanej sprzedaży.
Wyjdź stamtąd. Twoja praca nie polega na wciskaniu ludziom rzeczy.
Naprawdę?
Bardzo dobrze pracujesz, Jen. A to, co zrobiłaś z dzisiejszą dostawą? Genialne. Jeśli chcesz, możesz podliczyć dziś utarg.
No, pewnie, że chcę. Trener myśli, że nie umiem liczyć do dziesięciu i nigdy nie zrobię skrętu.
A, jeszcze jedno. Nie wykańczasz backhandu. Widzisz? Podwójna siła.
Au, ojejku, au.
Niezły strzał. <laughs>
Hmm. Spoko.
Odpowiesz za to przed sądem!
Nie ma żadnych ściąg, podsłuchów ani telefonów.
Jest czysty.
Myśląc, że mógłbym próbować oszukiwać na tym teście, ranisz mnie głęboko. Zaczynamy I Q-owanie!
Macie na to dwie godziny.
Muszę pisać ten test przez całe dwie godziny?
Na miejsca. Gotowi? Zaczynamy.
Dalej, Jonesy! Masz przy sobie ten błyszczyk, którego zawsze używasz?
Nie ruszam się bez niego, a co?
Jane też go używa. Może i mnie by pasował.
Kim jest Jane?
To najlepsza kierowniczka na świecie!
Wybacz!
Czas minął, koniec pisania.
Co? Hej, nie skończyłem!
Teraz skończyłeś.
Wyniki powinny być gotowe za kilka godzin.
Więc?
Więc jak bardzo skopałem ci tyłek? Czy więc jakie to uczucie być tak mądrym?
O nie, złamałeś sobie mózg.
A to był ołówek. Ołówek. Ale rozumiem, że ktoś z taką inteligencją jak twoja mógł się pogubić. Idę poszukać pracy odpowiedniej dla mej inteligencji.
Bataty z New Jersey prowadzą nabór.
A w rzeczy, które robią pip, potrzebują technikowego. Może im się przyda ktoś taki jak ja.
Tak, do sprzątania koszy na śmieci prawdziwym geniuszom.
Niech sobie myśli, że wygrała, ale pożałuje.
Tak, no więc... Gdyby ktoś ujawnił moją tożsamość, to wpadłbym w niezłe szambo za sprzedaż fałszywych testów.
Ja będę milczał jak grób.
Dlaczego tu tak ciemno?
A, wpadka!
Więc Niki miała rację! Oszukujesz! Zaraz, nie jest za późno? Już napisałeś test!
Nie mogłem ściągać, bo Niki mnie ciągle obserwowała, ale za to mogę spokojnie działać teraz. Przynęta, podmianka i oto jestem dyplomowanym geniuszem.
Nie wolałbyś z nią wygrać uczciwie?
<laughs> Oj, Wyatt, Wyatt, Wyatt. Jeśli Niki wygra, to nie da mi spokoju. Ja po prostu oszukuję dla dobra naszego związku.
To sprzeczne ze wszystkim, w co wierzę.
Na szczęście ja nie wierzę w nic, więc wszystko gra.
A jak Edna zobaczy, albo cię złapią. A jeśli aresztują mnie za współudział?
Luzik, ziom, może i nie jestem geniuszem, jeśli chodzi o książki, liczby i tym podobne, ale jestem mistrzem metody przynęta podmianka. Patrz i ucz się. Przepraszam, chyba je pani upuściła.
Rany, cóż za uprzejmy młody człowiek.
Gdzie ty się tego nauczyłeś?
Tego się nie można nauczyć, mój przyjacielu. Albo się to ma, albo nie.
A ja to mam.
Nie.
A.
No dobra, Bożenko B, pora na rozrywkę.
Nigdy wcześniej deszcz nie sprawił mi tyle przyjemności. Jak się nazywasz, przystojniaku?
Ech, twój parasol wlazł mnie w oko.
Czadzik! <laughs>
Odtwarzacze są tylko dla naszych klientów.
Ale ja muszę się dowiedzieć, co się stało z Bożenką i panem Przystojniakiem. Łapy z daleka od mojej Bożenki B. <laughs> Narka.
Zwolnij! Pali się gdzieś?
Potrzebny mi mój błyszczyk. Usta mi pierzchną.
Witajcie, dziewczęta.
Jen, czy, czy to ty?
Niki, Kathleen, poznajcie moją nową kierowniczkę Jane.
Błyszczyka.
Dzięki.
Chyba powinnyśmy udać się do magazynu.
Chciałabym pogadać, ale Jane pokaże mi, jak ułożyć piłeczki golfowe w piramidę.
Kulę ułożycie w trójkąt? Ale czad!
Też tak powiedziałam.
To jakiś koszmar. Nasza Jen stała się mini Jane.
Ha, Jen musi się nauczyć być sobą.
To koszmar, ponieważ jeśli Jen ma kogokolwiek kopiować, to mnie.
Bądź ostrożna. Pan Przystojniacki jest notorycznym kobieciarzem. Ktoś tak słodki nie może być zły. Czym jest życie bez odrobiny ryzyka?
Nie rób tego, Bożenko! On nie zasłużył na...
Tym swoim uśmiechem ja wiem.
<laughs> Nic mi nie jest.
Wiem, że zdradziłeś Bożenkę z Klementyną.
Jude, co tutaj robisz?
Oglądam mój serial.
Cóż, tutaj nie możesz. Jest za mało miejsca dla ciebie, mnie, Jane i naszych piłeczek golfowych.
Musi istnieć miejsce, w którym mógłbym obejrzeć mój serial. Ron jest na obchodzie. Wypas!
Cokolwiek się stanie, ja będę przy tobie.
Kiłong. Jestem w pięciu percentylach. <laughs> Haha, czytaj i płacz, frajerze!
To nasza Niki!
No dawaj!
Nie poganiaj, delektuję się tą chwilą.
Chwilą tuż przed przegraną.
Nie jest tak dobrze, jak myślałem.
Ha! Wiedziałam!
Bo jest lepiej! Jestem w jednym percentylu. A więc jak ty to powiedziałaś? Czytaj i płacz?
Jonesy Garcia! Dyplomowany geniusz?
W porządku, mam cię.
Może nastąpił gdzieś błąd.
Chętnie odpowiem na zarzut, skoro teraz osobą idź do jestem ja. Jedyny błąd to to, że mnie nie doceniacie. Jestem geniuszem, jestem geniuszem, jestem geniuszem, jestem geniuszem.
Ona robi to źle. Ma być ekstra, ekstra mały, ekstra mały, mały. E, co jest po mały?
A to jest jakiś rozmiar po mały?
To... to jest niemożliwe.
Ja też tak myślałam.
Co ty masz na sobie?
To nowy imidż do nowej pracy jako doradca I T w rzeczy, które robią pip.
<clears throat> Ty masz być doradcą I T? W sklepie?
Jak usłyszeli o wyniku testu, to zaproponowali mi pracę.
Ale ty nie masz pojęcia o komputerach.
Niki, jestem geniuszem, nauczę się. Proszę was bardzo.
Jonesy Garcia. Górny jeden procent, tyl?
O, panie geniuszu, źle napisałeś słowo percentyl.
Procent, tyl. A, nie, nie, dobrze jest.
O, poddaję się.
Nareszcie cisza i spokój i można obejrzeć sobie serial.
Poszłam do jego domu i jakaś dziewczyna otworzyła mi drzwi. Och, kochanie, czy trzepnęłaś tego drania? No, niezupełnie. Nie mów mi, że zostałaś. Ale powiedziałam mu, że tamta musi wyjść. Chyba cię pogięło, dziewczyno.
Hej, kolego!
Co masz na myśli? Przecież nie to, że masz krzywe plecy.
Wiem, że to niemożliwe, ale mógłbym przysiąc, że czuję smród dojrzewania.
Jane lubi pełno, ale niezbyt pełno i bez miąższu. Jane nie cierpi miąższu.
To jest mus cytrynowy i on się składa z miąższu.
Wybacz, bez miąższu, rozkaz Jane.
Czy Jane kazała ci też mówić, zachowywać się i ubierać tak jak ona?
Coś jest nie tak z moim wyglądem?
Nic. Chodzi tylko o to, że od czasu, kiedy pojawiła się Jane, zachowujesz się tak jak ona. To chyba dziewczęce zadłużenie.
Nie bądź śmieszna, ja lubię chłopców. O!
A! Dziewczęce zadłużenie nie dotyczy seksu. To silny pociąg jednej dziewczyny do innej dziewczyny, która jest piękna, wyrafinowana, czarująca i wykształcona.
Rany, Jude! Skąd ty tyle wiesz o dziewczęcym zadłużeniu?
Bożenka, to, to znaczy usłyszałem to gdzieś.
To wcale nie jest tak.
Dziewczęce zadłużenie potrafi być potężne.
Wierz mi, dziewczyny zadłużają się we mnie, bez przerwy.
Jeszcze raz, nie zadłużyłam się. Jane jest pierwszą osobą, która traktuje mnie jak dorosłą. Lubię ją i szanuję, jasne?
Wspaniale się spisujesz, Haroldzie. A to, jak poradziłeś sobie z tym klientem, imponujące.
Widziałeś to? Jane perfidnie oszukuje Jen!
Wszyscy oszukują. Najpierw Jonesy na teście I Q, potem pan Przystojniacki Bożenkę, teraz Jane. Że pan Przystojniacki oszukuje Bożenkę?
Nie, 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 wcześniej.
Eee, mówisz o tym, jak przypadkowo wypaplałem, mimo iż Wyatt zobowiązał mnie do dyskrecji, że Jonesy oszukiwał na teście I Q?
Tak, o tym! A! Tym razem Jonesy posunął się za daleko!
Biedna Jen ze złamanym sercem zadłużonej dziewczyny. To ją zabije!
Ja też pewnie nie za długo pożyję, ziom.
Wszystkie moje maile przychodzą w dziwnych, mimicznych plikach.
A, słynny mimiczny plik. Mega irytujący, mułowaty mail. Może ci zepsuć komputer. Najlepiej jest to zignorować, a może samo minie.
Wątpliwości pewne miałem, ale masz w sobie Jedi moc.
Wykorzystuję swój nadludzki intelekt do uszczęśliwiania ludzi. Fuuu, to mój pierwszy czek!
Ważniejsza rzecz, padawanie mój. Teraz jednym z nas jesteś.
Popcorn? Wiedziałem. Na mojej drogocennej konsolecie ktoś oglądał jakąś Bożenkę B. Brzmi tandetnie.
Może nie jestem tylko kolejnym nacięciem na łóżku pana Przystojniackiego? Kochanie, na jego łóżku nie ma już miejsca.
Kim jest pan Przystojniacki?
Niniejszym rozpoczynam obrady poetyckich geniuszy.
Chrissy? Co tutaj robisz?
To, że jestem śliczna, nie oznacza, że jestem głupia.
Wiem, jakim ciężarem jest połączenie urody i intelektu. No i czym się tutaj zajmujecie? Zachwycacie się rozmiarem naszych mózgów?
Sprawdźmy, czy to, co o tobie mówią, jest prawdą.
Eee, dajmy szansę komuś innemu. Nie chcę was wpędzić w kompleksy. Hej, sprawdźmy tego.
Oglądasz za dużo filmów.
Chyba musimy pogadać.
O czym, piękna?
O twoich licznych zdradach. O tym! Wybieraj albo inne kobiety, albo ja.
Wybieram inne kobiety.
Aha! Mam cię, ziom! <laughs> Jest pan całkowicie uzależniony od serialu Bożenka B.
Nie rozumiem, dlaczego pan Przystojniacki nie kocha Bożenki. Takiej dziewczyny. Pięknej, miłej, bystrej jak szlak. Takie trafiają się tylko raz w życiu, synu.
No i ma zabójczy styl.
Właśnie słyszę.
Strasznie mi ciebie żal, ale trudno.
Babcia mówiła, że czterdzieści siedem to odpowiedź na tajemnicę życia.
Źle! Odpowiedź to x do potęgi dziesiątej. Niki rację miała. Zbuntowanym oszustem jesteś.
Niki, uknułaś to?
Wrobiłam cię, farbowany kujonie. Nie jesteś geniuszem, a ja to udowodniłam.
Ale dlaczego?
Bo oszukiwałeś.
Zabiję Wyatta.
Naprawdę myślałeś, że istnieje taki twór jak poetyccy geniusze? I że intelekt Chrissy pozwala jej być wśród nich?
Jesteś mi winna weekend i tydzień bezpłatnych nadgodzin.
Prawda. No i widzisz, w co cię wpakowałam?
Wiesz co? Kręcisz mnie, jak oszukujesz.
Proszę, nie używaj słowa kręcisz. Przyznaj się, że cię dopadłam.
Tak, ale ja byłem pierwszy.
Tak, ale ja byłam lepsza. Dobra, to był remis.
Gdzie Jane? Przyniosłam jej ulubione latte.
A, dzięki za jawę. A i e, Jane ci to zostawiła.
Nawet się ze mną nie pożegnała. Nie zapomnij zamówić dużo skarpetek, Jane. Och, więc zależy jej.
I chociaż nie stać mnie na nie, to jednak stwierdziłam, że jeśli mam odejść na dobre od pana Przystojniackiego, to najlepiej w nowej parze fantastycznych butów.
To najlepszy serial telewizyjny w historii.
Jest tak okrutnie realistyczny.
My chyba się do siebie przytulamy. Ziom?
To, co dzieje się w okopach, synu, to w okopach zostaje. Jasne, żołnierzu? Więc podaj mi ostatnią pralinkę.
Kocham cię, braciszku, ale geniuszem to ty nie jesteś.
Żeby was nabrać, rozumu mi starczyło.
Są różne rodzaje geniuszu. Ja na przykład jestem geniuszem w kolorach i materiałach.
No, a ja jestem geniuszem na stoku.
A ja geniuszem bitów.
Niki, co z tobą?
Jest wściekła, bo Kirsten pobiła ją o dwa punkty w teście na I Q.
Oszukiwać.
Dobrze, że ta cała sytuacja już wyszła na jaw. Dusiło mnie to.
Skoro już mówimy o duszeniu, to czy ktoś widział Juda? A to co miało być?
Kiedy mężczyźni złączą się emocjonalnie, często czują, że muszą ukrywać swoją nowo odkrytą wrażliwość, bo inaczej będą uważani za mięczaków. Ziom.
Oddawaj te babskie filmy. Obejrzałeś ich zdecydowanie za dużo.
Zaczynasz mnie wkurzać!
Tak, my chcemy starego Juda.
Nie, ziomy!
Puszczaj!
Nie, no błagam! <laughs>
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Jan Aleksandrowicz-Krasko. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, Jonesy Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński i inni.